Ogólnie hejka, wita się z Wami Aniela z przyszłości, która w tym momencie montuje filmik i już drugi raz nie dodała tytułu wstępu. Tak więc witam Was, kochani, w dzisiejszym już czwartym vlogmasie na tym kanale. Zapraszam Was do oglądania i pierwsze co otworzymy to kalendarze adwentowe i już to było z rana.
I dla odmiany Wam pokażę z bliska te kalendarze, w ogóle żebyście zobaczyli ten kącik. Tutaj na górze mam mój ten kalendarz z herbatkami. I co, zaczniemy może od tego kalendarza, bo on wprost się już zaraz wszystko z niego wypadnie. Tutaj schowam, żebyście nie zobaczyli, co jest gdzieś dalej. Powinno być, nie wiem, w 20 czy w czym, bo już sama nawet nie wiem. A dzisiaj mamy czwórkę? Czwórkę, tak. Dzisiaj czwórka. I w czwóreczce mamy coś takiego, o, Frutella! Fajnie, Frutella. I zamykamy go, odkładamy i weźmiemy sobie z kinderka i szukamy czwóreczki. Już dzisiaj 4 grudnia. Czwórka, czwórka, o, czwórka jest tutaj, gdzie o, otwieramy. O, i dzisiaj znowu jest ten kinderek. O, i mamy kinderka dzisiaj. Zamykamy z powrotem i może... A te otwórzmy od mojej mamy okienko. I je się najtrudniej ze wszystkich otwiera jedną ręką. O. Otworzyłam. I mamy coś takiego. Mamy taką bransoletkę. Zobaczcie, jaka jest prześliczna. I on się zapina, ale że teraz Wam nagrywam jedną ręką, to Wam nie pokażę. I moja mama samodzielnie ją zrobiła. Jest naprawdę super. Bardzo mi się podoba. Następnie weźmiemy Haribo. To się nam wprost nie zmieszcza. To mi ogólnie już <laughs> prawie się zawaliło. Tak więc dzisiaj poprawię sobie. O, czwórka jest tutaj. I pod czwóreczką... Oj, rozwaliła. <laughs> Rozwaliłam trochę to okienko. Nie, nie leć, nie, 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 nie dalej. I dzisiaj mamy, o, Maoma. To są ten, No tak jakby to jest coś takiego jak Frutella, tak więc dzisiaj mamy matching, matching razem ze sobą. Pasują do siebie. To mi się rozwaliło, trudno. I teraz ostatni z Balei. Balea w sumie też jest największa. I pod, gdzie mamy czwórkę? O, czwórka jest tutaj, czwórka jest duża. Czwórka jest naprawdę duża. I pod czwóreczką mamy winter szampon. O, czyli taki zimowy szampon. Tak więc to tak. To tyle z dzisiejszych rzeczy, ja to sobie odsunę. I Wam pokażę, co nam się dzisiaj trafiło w kalendarzu. A, właśnie, zapomniałam, jeszcze przecież herbatka. Dzisiaj mamy herbatę czarną, tak by coś. I dzisiaj chyba mi się najbardziej podoba kinderek i bransoletka od mojej mamy.
Ja się kończę malować. Dzisiaj to ja po prostu zaszalałam z makijażem. Kończę malować rzęsy i ubieram kolczyki. Dzisiaj ubiorę te choineczki. W ogóle ja <laughs> już zdjęłam jeden kolczyk, ale przypomniało mi się, że przecież trzeba dalej nagrywać tego vlogmasa. Wyjdę na miasto z koleżanką i ogólnie Wam powiem, ja dzisiaj nigdy takiego mocnego make-upu nigdy chyba nie robiłam. Tak, to wszystko. Jeszcze usta sobie muszę zrobić, ale je balsamem po prostu myślę, że zrobię. Może tylko coś tam tak letko. Używam pędzla. Ogólnie na początku użyłam kremu BB i użyłam po prostu zwykłego kremu do nawilżenia twarzy po to, żeby go rozjaśnić, bo ten nawet najjaśniejszy jest dla mnie za ciemny. Za mocno rysowałam rzęsy. Musiała zmazać tutaj trochę pod okiem i dać właśnie korektor jeszcze. Widzicie to? To masakra. Dobra, zaraz to się poprawi. Może po prostu tak trzeba się narobić. No i wtedy to sobie wszystko pozmywam. Dałam puder i na początku dałam to, bo to jest tak mocne, że dałam na to jeszcze puder. To jest róż. No. I on jest z Eveline. Ogólnie miałam nagrać haul, ale chyba nagram w następnym vlogmasie albo w tym pokażę, co tak niedawno kupiłam z takich fajnych rzeczy. No teraz to dokończę, to trzeba pozmazywać i w sumie dać jeszcze korektor. I jestem gotowa i wychodzę na miasto i Wam pokażę, co mamy fajnego ogólnie. Myślę, że zajdę do Pepco, nie wiem, czy już Kika u mnie otworzyli, dziś otworzyli, to też zajdę do Kika, do Rossmanna. Wątpię, że mi pozwolą nagrywać, bo ja mieszkam w małym miasteczku i tam po prostu cały czas łazi albo ktoś ze sklepu i każe cały czas przestać sobie nagrywać. Nawet jak byłam w takim <clears throat> małym sklepiku, chciałam coś dla Was nagrać, powiedziała babka, albo wychodzę ze sklepu, albo przestaję, albo wychodzę z kamerą, no jakby, że wychodzę, <clears throat> albo przestaję nagrywać, albo wychodzę ze sklepu. No to przestałam nagrywać, bo musiałam kupić produkty.
Tak więc średnio u mnie. No i teraz krzywo na mnie się ta babka patrzy w sklepie, tak więc nie nagrywam dla Was. Bo wiecie, jak jestem gdzieś w innym mieście, to tam nikt na ciebie nie zwraca uwagi, bo tam praktycznie każdy tak robi, ale u mnie to po prostu tak jest. Ja dokończę sobie rzęski, to zmażę, dam korektor i idziemy na miasto. Ogólnie ja już idę. No, tak więc tak, i potem wam coś pokażę na pewno. Jak nie to w domu, boję się, że zaraz zacznę płakać i to już mi zacznie się rozmazywać. Tak więc, moi kochani, ja już wróciłam do domu i chyba czas wam pokazać, co kupiłam w tych sklepach. Tak więc pierwszą rzeczą, którą możecie tutaj zauważyć, to jest taki bardzo fajny kubek. On jest na serio duży, można normalnie z niego pić barszczyk. I ma tutaj napisane Merry, nie wiem gadać, Merry Christmas, ma jelonka i wzięłam taki granatowy, żeby było tak jakby noc. Też była butelkowa zieleń, ale ta butelkowa zieleń tak mi trochę nie pasowała do tego motywu. I to jest z Pepco, Pepco Home i to kosztowało 10 zł. Kosztował. Tak więc to tak i tak on wygląda. I jeszcze dzisiaj wypijemy herbatkę. Myślę, że z dzisiejszego kalendarza albo jakąś inną zobaczę. I następną rzeczą, którą również kupiłam w Pepco, są baterie, bo baterie się przydadzą, że teraz mamy choinkę, to tym bardziej. A jak przyszliśmy do baterii, to przejdziemy do trochę przykrejszej rzeczy. Mamy tutaj kolejne LEDy i one tym razem są na kabel. Wzięłam je z tego względu, że tamte, co ja mam, te LEDy, one nawet nie pokazują ani zielonego, jest tylko cały czas tylko na niebiesko. I przez to muszę je zmienić, przez to rozbiorę choinkę. Dzisiaj Wam jeszcze raz pokażę, przez to będzie nowe intro, tak więc z tamtego filmiku chyba jeszcze dalej nie macie intra. Tak więc tak. Tak więc będę miała nowe. Dalej to nieważne, <laughs> co mi. I mamy poszewkę na poduszkę. Tak ona oto wygląda, taka ładna poszeweczka. Nie ma jej ceny i kupiłam ją również w Pepco. I ostatnią poszewką jest taka ładna, jest naprawdę bardzo fajna. Jest taka po prostu świąteczna, jak są te swetry świąteczne, jak są te piżamy, ma być po prostu wszystko naciapane i tyle. I taka jest właśnie ta poszewka. Również nie pamiętam jej ceny, a ją kupiłam w Rossmannie. I ostatnią rzeczą to jest świeczka z Yankee Candle Home Inspiration. I to jest Snowflake and Slager, nie wiem gadać, Slager Hades? No dobra. No, tak więc tak ona wygląda. 104 gramy ma.
Pachnie prześlicznie. Po prostu jestem w niej zakochana. Tak więc tak. To tyle z moich zakupów. I w sumie możemy to otworzyć. Mam nożyczki. Teraz nożyczki wszędzie mam pod ręką. I otwórzmy to ładne opakowanie. Okej, to jest przyczepione. Hop. I to jest mi niepotrzebne. O, już zaczęło, już poszło. I to nie ma również tego kabelka. Okej. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że te już będą git. No więc zobaczymy zaraz. Pokażę Wam. Są na serio fajne. Trochę się świecą, chociaż nie da się ich zmieniać kolory, ale są na 4 kolory, tak więc podoba mi się to. Poszeweczkę tą zmienimy na, myślę, tą. Mam jeszcze jedną w drugim pokoju, u rodziców jest druga. I dzisiaj jeszcze odpalimy świeczuszkę i popijemy z tego herbatkę. Święta świętami zaraz idą, tak więc nie mogę się doczekać. Ja choinkę pościągam wszystkie bombki z niej. Założę to i Wam pokażę efekt końcowy mojej choineczki, bo wtedy Wam nie pokazałam, ale teraz trzeba zmienić. Czas zmieniania. Pozdrawiam, zrobiłam intro i update. Tak wygląda ta poduszka. I kolejny update. Tak, o Jezu Chryste. Tak wygląda moja choineczka. Ja ogólnie teraz nagrałam intro do vlogmasa, do vlogmasów. Tam również piłam. W sumie chyba wy go widzieliście na początku odcinka, tak więc tak. Ciężko mi tak obracać. No i musiałam wyłączyć przez to świeczkę, bo tam mieliście. Ale ogólnie ładnie ona pachnie, bardzo mi się podoba. Mojej mamie też się podoba. Tak więc jest fajnie. Mojemu tacie też. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam Was wszystkich. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy vlogmas podobał. Jutro będzie fajny vlogmas, ponieważ będzie też moja wieczorna rutyna. To tyle w dzisiejszym vlogmasie. Buziaczki dla wszystkich. Ja Was żegnam moją piękną choineczką. Zapaloną, światełka się świecą. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, żeby była taka kolorowa, jak to, czyli niebieska jest, czyli na przykład jak tutaj macie. I żeby dać przycisk subskrybuj, żeby nie był czerwony, widzicie, miga czerwone, czyli że no nie może być czerwone, tylko w sumie ono jest srebrne, ale tutaj biało-srebrne, że niby musi być, tak więc dopasowana moja choinka jest do YouTube'a.
Tak więc pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żebyście wiedzieli. Pamiętajcie, sekcja komentarzy jest gdzie? Na społeczności albo piszecie do mnie na direkcie na Instagramie. Buziaczki, pa pa!